Siema, jestem HENZU. To jest kolejny odcinek serii Minecraft z modami. Jak wiecie, ostatnio smok nam rozwalił cały domek, ale udało mi się go odbudować. Tutaj się trochę zmieniło. A i w ogóle zaraz wam sobie pokażę. Zacząłem robić piwnicę. W sumie tak pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Tyle. Potem na odcinku na jakimś tam będę to dokończał. Ale jak pamiętacie, chciałem iść do Netheru. Tylko żeby do tego iść, ja potrzebuję 3 diamenty. A mam 2. A tym raczej obsydianu chyba nie wykopię. Możemy sobie pójść zobaczyć, ale wątpię. Więc będziemy musieli iść najprawdopodobniej na kolejną wieżę zaatakować. Tylko szukam w sumie jakiegoś jedzenia. Dobra, w sumie wiecie co? Chyba pójdziemy do kopalni, się przejdziemy, tak mi się wydaje. Tak, to na razie w sumie nie. Jakieś tam w sumie jedzonko, byle jakie. Tego nie mogę. To mogę. Dobra. Jeszcze jakieś kryształy wziąłem, dobra. Okej, coś tam sobie pozbieramy. A, to ja to sobie zostawię. W sumie może mieczyk zrobię. Nawet chyba 2. Bo mi się akurat zepsuł. Tak, 4 patyki. Ja co ja robię? Idealnie. Damy to w sumie tak. Mam strzały, mam, dobra. Więc tak, pójdziemy oczywiście do kopalni jak zwykle. A tam w sumie łażę chyba 40 odcinek, no ale widzicie, że ja nic nie mam praktycznie. Tam zdobyłem, jak kopałem właśnie... Jak robiłem sobie piwnicę. Tam przy okazji kopałem takie rudy żelaza. Tam jeszcze chyba miedź była, ale co pokażę, co takiego zdobyłem, to mogę w sumie zabrać. O, dobra, działa. Tutaj jeszcze mam w sumie do zrobienia.
Dobra, idziemy na dół. Wezmę sobie trochę kobla. Albo to od góry może jakoś wezmę. Idź mi stąd, chłopie, a nie tam będziesz mi. Dobra, padł. W sumie ta woda jest przydatna, ale muszę ją stąd zabrać. Weźmy tą wodę w końcu. I zaś muszę iść na górę. Bierz się. To ci dziadyga jeden. Jak mnie zepchnął w ogóle. Uff, było blisko. Trochę się wyleczę. Tam, gdzie muszę się dostać, tylko siekierka mi na razie niepotrzebna. Trochę więcej kamienia by się przydało, nie ukrywam. Jeszcze w sumie zjem. Albo tych w sumie wysłać. Niech tam się nawalają z nim. Ja zapominam o tym ciągle, że mam tego chłopa. Dawaj, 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 dawaj. Zjemy sobie jeszcze. Czy ja tobie kopię? Jak wstawiacie? Według mnie nie. Chyba ledwo, ledwo idzie. O, dało radę! Super, te! To nie muszę robić diamentowego kilofu. A to jest duży plus według mnie. Dobra, to jedna bez głowy.
Czy ja chcę sobie marnować to jeziorko lawy? Według mnie nie. Tu bym chyba gdzieś to wylał. Już mi się kobel zrobi. A nie, bo to jest wyżej, czekajcie. Próbuję to źródło wziąć. Jeszcze. Dobra, mamy źródełko. Teraz to jakoś tak. Mamy jeden obsydian. Tylko zaś to tam wpływa. Usuniemy sobie tą wodę. Kopiemy oczywiście. Obsydian mi się w sumie bardzo przyda do portalu właśnie. I w sumie w tym odcinku pójdziemy do Netheru. O złoto! Przy takie rzeczy jak pszczoły to wezmę tam wszystko pochowię. Tutaj może nie.